Witajcie, moi drodzy, serdecznie. Dzisiaj taki film informacyjny, króciutko będzie. Założyłem Patronite'a i każdy, kto by chciał wesprzeć mnie, no i oczywiście wspomóc rozwój kanału, to jak ktoś chce, to niech wpłaci. Każdy grosz się liczy. Było mi bardzo miło, gdyby ktoś postanowił wesprzeć kanał. Ogólnie pieniążki by poszły na sprzęt, statywy, mikrofony i takie tam. Oraz także w przyszłości planuję dość spory projekt. Chciałbym nagrać film o całej historii II Rzeczypospolitej Polskiej, no, czyli tej z okresu międzywojennego, z roku 1918 do 1939 roku. Chciałbym, żeby ten film był jak najbardziej profesjonalny, a do tego są potrzebne pieniądze. Wiecie, różne fanty, ordery, nie ordery, gdzieś trzeba pojechać, no to są koszty. Dlatego bardzo by mi było miło byłoby mi, gdyby ktoś postanowił mnie wesprzeć. Tyle chciałem. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Żegnam się z wami. Cześć.